Dzień dobry wszystkim. W tym filmie chcę pokazać, w jaki sposób wydrukować wiele etykiet na podstawie bazy danych zapisanych w Excelu i etykiety będą drukowane z programu o nazwie Brother P-Touch Editor. Otóż ja już przygotowałem wstępnie etykietę, natomiast spójrzmy przed wydrukiem na nasze źródło. Jest to plik Excelowy, który ma dwa arkusze. W pierwszym arkuszu znajdują się adresaci, można wydrukować etykiety adresowe, a w drugim arkuszu znajdują się po prostu produkty. Bez względu na to, który arkusz, zwróćcie uwagę, że są to tabele Excelowe. Tabele posiadają nagłówki, albowiem nagłówki będą to pola dla programu P-Touch Editor, albowiem są to pola naszej bazy danych. I co jeszcze ważne, żeby w tabelkach znajdowały się spójne rozłożenie danych, czyli jeżeli jest to przedrostek, to niech to będzie przedrostek, a jak nazwisko, to nazwisko i nie mieszajmy po prostu tutaj danych. Plik Excelowy już zamykam, natomiast użyjemy go w P-Touch Editorze. Ja teraz otwieram moją etykietę i uwaga, jak połączyć przygotowaną etykietę z naszą bazą danych. Klikam w menu plik, następnie polecenie bazy danych, następnie połącz. Połącz z czym? Mam do dyspozycji oczywiście komputer, dysk lokalny, u mnie jest to baza danych i uwaga, mam tutaj plik dane Excel Demo. Tak, klikam otwórz, natomiast zanim kliknę może otwórz, zwróćcie uwagę, z czego możemy skorzystać. Jest to nic innego, tylko właśnie pliki programu Excel, baza danych Access, pliki CSV, czyli po prostu pliki tekstowe. Wykorzystam teraz Excela, klikam otwórz. Po kliknięciu otwórz ważne, żeby były zaznaczona opcja wiersz nagłówka zawiera nazwy pól. Tak jak mówiłem w pierwszej części tego filmu. Klikam dalej i uwaga, okno wyświetla nasze arkusze. Trzeba po prostu wybrać. Ja wybiorę oczywiście produkty, ten większy arkusz i uwaga, w Excelu mogą znajdować się zakresy nazwane, czyli zakres komórek, którego nazwiecie i tu też może być to źródło dla etykiet. Następnie klikam dalej i teraz co ważne, ostatnie okno mówi o mapowaniu pól. Oznacza to, że możecie najpierw jakieś pola przygotować, a później je mapować z bazą danych, czego ja nie zrobiłem. Klikam OK i mam teraz swoje 43 rekordy przygotowane w bazie danych i uwaga, poszczególne pola przerzucam na etykietę. Na przykład kod produktu, drag and drop, lewym przyciskiem myszy, klikam tekst, proszę bardzo, nazwa produktu, drag and drop, wybieram tekst, to dane tekstowe. Dodatkowo podam na przykład cenę jednostkową produktu, niech będzie tekst, tak samo i w podobny sposób na przykład data wprowadzenia tego produktu do bazy danych, albo data jego modyfikacji i tak dalej, i tak dalej. Praktycznie jest to proste, natomiast warto po pierwsze wyrównać nasze dane, czyli myszką przeciągamy po odpowiednich polach i następnie klikamy w układ i wyrównujemy nasze dane do na przykład lewej strony. Oprócz pól dodanych z bazy danych możemy jeszcze dodawać własne pola, czyli na przykład jak mamy cenę, możemy przenieść ją na prawą stronę i wstawić na przykład pole tekstowe przed cenę, proszę bardzo, w ten sposób i opisać po prostu, a oczywiście nie udało mi się, ale to wy sobie sami zrobicie, natomiast warto opisać taką etykietę. Uwaga, mamy już bazę danych zrobioną, natomiast co możemy robić, mając połączone bazę danych z etykietą? Po pierwsze, możemy przechodzić po poszczególnych rekordach. Jak widać, informacje się zmieniają, tak będzie wyglądała moja etykieta. Można przejść na koniec od razu bazy danych do ostatniego rekordu. Można przejść z powrotem do pierwszego rekordu w bazie danych. Co jeszcze możemy robić? Przede wszystkim mamy możliwość sortowania informacji. Jak widać, posortuj, to możemy rzeczywiście narzucić kolejność po prostu drukowania etykiet. Natomiast co fajne, możemy filtrować nasze dane, czyli z 43 etykiet na przykład wydrukujemy tylko ich część i po kliknięciu w przycisk ustawia lub anuluje filtrowanie tabeli możemy ją po prostu przefiltrować. Na przykład wydrukuj, proszę bardzo, wydrukuj wszystkie produkty, kod produktu zawiera i niech to będzie, jeżeli kod produktu zawiera CO, klikam OK i proszę bardzo, w tym momencie mam trzy etykiety do wyboru, albowiem przefiltrowałem bazę danych i jestem w stanie wydrukować tylko wybrane produkty z mojej bazy danych. Jak teraz wydrukować te trzy etykiety? Oczywiście jest to proste, natomiast przed wydrukiem zapiszę. Niech to będzie YouTube Excel Demo 1. Klikam zapisz, następnie klikam drukuj. Ponieważ zainstalowałem sterownik, można ustawić jego właściwości, na przykład zmodyfikować ustawienia zaawansowane, co drukujemy, niech to na przykład będzie tekst i grafika. Klikam OK.
I uwaga, możemy drukować etykiety. Etykiety mogą być wydrukowane wszystkie rekordy. Można wydrukować bieżący rekord, jest to domyślne ustawienie, ale równie dobrze można wydrukować zakres rekordów, czyli na przykład od 1 do 3 lub 2, standard. Natomiast ja drukuję wszystkie rekordy, żeby sprawdzić, jak moja drukareczka drukuje. Klikam drukuj. Uruchamia się monitorowanie mojego drukowania. Poszło do wydruku. Dziękuję. Żałujcie, że nie widzicie mojej drukarki. Pięknie drukuje na dostarczonych etykietach. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie.